Cześć.
Cześć.
Dziś mamy dla Was coś nietypowego i jednocześnie wybuchowego.
Tak, grę, grą, którą dzisiaj omawiamy, będziemy omawiać, jest grą rodzinną, towarzyską i jest jednocześnie bardzo grą emocjonującą.
Przed Wami Tik Tak Bum, wersja Travel od wydawnictwa Piatnik i nie dziwcie się, że pokazujemy Wam najpierw puste pudełko, ponieważ cała ta oto fajna, piękna gra mieści się w tej małej, zgrabnej bombce.
Tak, dziękuję wydawnictwu za podesłanie nam oczywiście tego egzemplarza do recenzji.
Tak.
A jeżeli Was interesuje, co mieści ta bombka, to koniecznie zostańcie z nami. Informacje pudełkowe. W grę zagracie od dwóch aż do dwunastu osób. Wiek to dziesięć plus. Czas nie powinien przekroczyć dwudziestu do trzydziestu minut.
Często nawet i szybciej się kończy.
Oj tak. Wszystko zależy od bombki.
Tak, kiedy wybuchnie, nigdy nie wiadomo.
Nie. W środku znajdziecie karty.
Co mamy w środku? Takie mikrokarty.
<laughs> Takie pakiecie kart są dwustronne.
No.
Z jednej strony czarne, z drugiej białe.
Białe.
Fajne, małe, ponieważ to wersja travel, więc wiadomo, jakby były duże, to by więcej miejsca zajmowały.
Mhm.
Tylko pytanie, gdzie one się znajdują?
No właśnie, no oczywiście wszystko się mieści, tak jak już mówiłam, w tej oto ładnej bombce. Odkręcacie ją sobie i tutaj w środku jest schowek na karty.
Tak, tak.
Tu chyba był. Tak, o, tutaj wkład...
A tu baterie.
No, no tutaj wkładacie do środka te wszystkie małe karty, zakręcacie, bierzecie bombkę i wychodzicie. <laughs>
Tak, co jest fajne, że to wszystko mieści się w tej jednej bombce.
Mhm.
Pakujecie do torebki, do... Mam, mam złożyć?
Do, y, tak, do plecaka albo nawet do jakiejś głębokiej kieszeni, na przykład, nie wiem, zimowej kurtki się spokojnie też zmieści, czy nie wiem, jak ktoś z Was ma bojówki na sobie, to też spokojnie bombka wejdzie do bocznej kieszeni.
Mhm. Bombka jest dobrej jakości. Fajnie wykonana, fajny, fajny plastik jest, no.
Mhm. Tak.
Tak stylizowana nawet na bombę.
Taka, no, stylizowana właśnie, ma takie wżłobienia, takie małe i no taka, wiesz, taka jest, no, pokaźna w dłoni, <laughs> solidna.
Tak.
Co do samych zasad, gra jest banalnie prosta. Jeżeli ktoś miał wersję podstawową Tik Tak Bum, to wie, o co chodzi, ale dla tych, którzy nie wiedzą, wyjaśniam. Bierzemy dziesięć kart, znaczy tasujemy i losujemy te dziesięć kart, bo te dziesięć kart na całą grę y, będą obowiązywać.
Mhm.
Pierwszy gracz wylosowany dobrowolnie lub najmłodszy gracz, nieważne, wyciąga taką kartę i są napisane litery S P na przykład i włącza bombę.
Mhm.
W <clears throat> tym momencie musi wymyślić słowo, rzeczownik najlepiej, z, z taką konfiguracją w liter S P obok siebie.
Tak, żeby w wyrazie znajdowały się te litery,
Mhm. Wyraźnie. Na początku, na końcu, w środku, nieważne.
tak, oczywiście w takiej kolejności, jakie tutaj są na, na karcie przedstawione.
Tak. I jeżeli to uda mu się zgadnąć, to wymyślić, nie, przypomnieć, wymyślić, powiedzieć to słowo, przekazuje bombę kolejnemu graczowi.
Powiedzieć, tak. Mhm.
Gracz, któremu bomba wybuchnie w dłoni, w ręku, gdziekolwiek ją trzyma, <laughs> zabiera tą kartę. Gra się kończy po dobraniu dziesięciu kart i gracz, który ma najmniejszą ilość kart przy sobie, wygrywa grę.
Mhm.
Jeżeli jest remis, to do pierwszego upadłego. Po prostu komu wybuchnie bomba, ten przegrywa.
Tak.
<laughs>
No i oczywiście musicie podawać prawdziwe słowa. E, tutaj nie można sobie samemu jakiś wymyślać wyrazów, które tak właściwie nie istnieją.
Mhm. Tak.
On, one muszą być prawdziwe.
Mhm.
<laughs>
Dokładnie. Jak widzicie, zasady są banalnie proste.
Tak.
A teraz omówimy nasze wrażenia.
A, ja jeszcze tylko coś pokażę.
Tak?
Bombka ma prawdziwy, no prawdziwy, to nie jest prawdziwy, ale no tutaj jest taka imitacja lądu. <laughs> Ale oczywiście nie podpalacie go, to się nie pali, ona <laughs> tylko, ona tylko wydaje dźwięk, więc nie wiem, czy puścimy na koniec trochę.
Nie. Nie, trochę głośno będzie.
Znaczy on jest no głośno, no te tykanie jest dosyć głośne, ale jest takie charakterystyczne. <laughs>
Nie da się pomylić wybuchu bomby z niczym innym.
Mhm.
Ok, przejdźmy do wrażeń.
Najbardziej w tej grze podoba nam się chyba ta niepewność.
<laughs> Tak. Do ostatniej sekundy.
Tak. Tak, to jest takie bardzo emocjonujące, bo nigdy nie wiadomo, w którym momencie, no i komu ta bomba wybuchnie.
Mhm.
Czy zdążysz powiedzieć wyraz, czy nie zdążysz?
Może być tak, że ktoś dostanie, odłączy rękę, ten, który przekazuje, od razu wybucha. Piękne.
Tak, i może właśnie być tak, że chcesz już powiedzieć ten wyraz, no ale akurat już jak wziąłeś bombkę do ręki, to już ci wybuchła i nawet jak wiedziałeś, to już po wszystkim.
<laughs> Dokładnie. To chyba jest najciekawszy aspekt tej gry. No i ten mm, napięcie.
Mhm. Tak, to napięcie. Mhm.
Emocje, bo, bo no tak, to, to, to jest gra emocjonujące. Naprawdę wybuchy śmiechu, wybuchy Ciekawych wyrazów, nie dowie się, pomylenie, zapomnia-, zapominanie słów, prawda?
Mhm.
Też bardzo, to jest chyba główny powód.
Tak. No, tak jest. No ważna tutaj jest też przede wszystkim wasza kreatywność, spontaniczność, bo są takie sytuacje, że nawet stres może, wiesz, cię zjeść, że znasz jakiś wyraz, ale pod wpływem tych emocji, tego wszystkiego jesteś tak zestresowany, podekscytowany, że no zapominasz nagle na momencie, amnezji dostajesz, a potem jak już jest po grze, to będzie, wiesz, standardowo, że a ja to wiedziałam, wiedziałem i nie powiedziałem.
Tak. Mhm. <laughs> Dokładnie. Jak to mawiał jeden z, z ważniejszych postaci serii książkowej, potem filmowej, panika jest niewskazana. <laughs>
Także trzeba mieć tutaj refleks, ale jednocześnie musicie też być właśnie opanowanym, żeby nie dać się zjeść też no, trochę tym emocjom, tylko jednak no, skupić się na tej grze.
Mhm, mhm. Tak, i co ciekawe, ta gra uczy jednocześnie opanowania i spostrzegawczości, bo spostrzegawczości, słownictwa.
Mhm. Tak. Słownictwa.
Spostrzegawczości nie, słownictwa, ponieważ yy, wiadomo, są emocje, bo człowiek nie chce, żeby wybuchła mu w ręce bomba, tak?
Słownictwa. Mhm.
W cudzysłowie oczywiście.
No.
<laughs> Także uczy trochę opanowania, powiem Ci szczerze.
Mhm, tak.
Mhm.
Tak, musisz właśnie być opanowanym, żeby no jednocześnie skupić się, tak jak mówiłam, na tym wyrazie, który, no, który powinieneś powiedzieć oczywiście prawidłowo i żeby to zdążyć zrobić na czas.
<laughs> Tak. No. To jest bardzo fajne, bardzo fajna, prosta gra.
Gra. Mhm.
Zasady są banalne, jak widzieliście. Bardzo mi się podoba ten pomysł tego przeniesienia na wersję Travel, gdzie wszystko znajduje się w bombce.
Mhm. Tak.
Zobaczcie, to jest tylko to. Torebka, plecak, kieszeń nie.
Jedna bombka.
Za duże kieszeń.
Znaczy, w sumie nie, jak do kurtki, tak, jak do zimowej kurtki masz głęboką kieszeń, to spokojnie schowasz tą bombę.
Kurtki. Mhm. Mhm. Także podróż plener jak najbardziej.
Mhm. No to jest właśnie dobre, nie musisz ni- niczego ze sobą taszczyć dużego, tylko bombkę w kieszeń i, i na razie.
<laughs> Dokładnie. Tak szybko podsumowując, jest to ta wersja Travel, Tik Tak w ogóle Bum, jest to świetna gra towarzysko-imprezowa, jak i rodzinna nawet.
Mhm. Tak, rodzina też może być.
No.
Oczywiście to jest bardzo dobra gra, wiesz, do takiej rozgrywki z dzieciakami, bo one wtedy właśnie sobie szkolą te słownictwo, wiesz, wytężają umysły, żeby tam nakierować, e, przypomnieć sobie jakiś wyraz, a nawet, wiesz, o niektórych wyrazach to mogą, no, mimo już, że tak jak mówiłam, ze stresu zapomnieć, to nawet nie wiedzieć.
Mhm. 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 Poznają nowe słowa, które mówią inni, prawda?
Poznają też, no.
Mhm. Tak, spędzicie przy tej grze, jeżeli lubicie gry imprezowe, to jest gra nietypowa imprezowa, a według nas spędzicie przy tej grze mile i przyjemnie i zabawnie czas.
Tak.
Tak? My bardzo polecamy tą wersję.
Dokładnie.
Będziemy kończyć.
Mhm.
No to to by było na tyle z naszej strony, jeśli chodzi o grę Tik Tak Bum w wersji Travel. No sami widzieliście, że ta gra jest naprawdę taka prosta, że no tutaj nie ma nad czym dłużej się rozwodzić.
Tylko grać.
Tak, <laughs> tylko krótko wyjaśnić szybko zasady, no i grać, no bo co innego <laughs> pozostaje. Także y, dziękujemy, że byliście z nami do końca i oczywiście jak Wam się materiał podobał, to polajkujcie, zasubskrybujcie, będziecie na bieżąco, już niebawem następna recenzja. Y, I zapraszamy tak jak zawsze na nasze pozostałe social media, czyli TikTok, Facebook i Instagram.
Z tej strony zawsze polecamy, zawsze polecamy będziemy Planszeo. Zajrzyjcie koniecznie Planszeo kropka p l, świetny portal, jeżeli chodzi o gry planszowe w Polsce. Y, oczywiście Playmaty, y, świetna robota, świetne maty, świetne dice traye, zawsze coś nowego i co chwilę mają nowe promocje i nowości.
Tak.
<laughs> Tak. Y, a wy oglądaliście kanał Planszówki na Stół, żegnają Was i Dominik.
Zuza.
Cześć.
Cześć.